Rawiec, kapishi.
Mhm.
<laughs> Ale to kurwa było tak cringe'owe. Ej, kurwa, nie rozwaliło się.
Tak było.
No wiem, że było.
Ale jeżeli my to wygramy w ten sposób, to wiecie, że to będzie chyba jakiś żart.
Znowu?
Mid jest.
Dobra, cofamy da.
Jeden oczywiście, za boksami.
No to co, chłopaki, bombarda.
Ja naturalnie. Ło! Jest, poszedł bombard.
Bombard.
Jest Tetris, e, rampa znaczy.
Rampa.
Dobrze!
Plecy! Został, został raz.
O Boże, e, dzie- dziesięć H P na sersach.
Mam molotowa. A.
Nie ma. Ty, ja gram lepiej z tego kurwa niż normalnie.
Niż Digla, no nie?
No! No kurwa, z Dikla znowu lepiej ten, gorzej gram niż tego. Nic B nie stoi, nie?
To jest chuj celne w biegu.
Jest tam, jest tam. Plaga, nie dotykaj, plaga, nie dotykaj, plaga, bo wyrok jest ostatni.
Ja strzelam w to.
Dobra.
Boże.
<laughs>
Widziałeś tego, Mikołaj, nie widziałeś tego.
Ej,
Tak.